Cześć, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie września. Zanim jednak przejdziemy do książek, które przeczytałam w tym miesiącu, a chodzi między innymi o Ła, olimpijskich herosów Ricka Riordana. Zausie nie tak się umawialiśmy, miał mi tu rzucić, owszem, ale trochę łagodniej. Poza tym w dalszym ciągu czekam na konfetti. Uważam, że należą mi się razem z fanfarami, owacjami na stojąco, bo mówicie macie. Chcieliście, przeczytałam i zaraz do tego wrócimy. Najpierw jednak zaproszę Was na spotkanie, które odbędzie się ze mną, jak również z jedną trzecią składu Czytu Czytu. Spotkanie odbędzie się w ten czwartek, jedenastego października o godzinie osiemnastej w Bibliotece z Pasją w Gdyni. Także jeżeli jesteście z Gdyni, Trójmiasta, okolic, zapraszam Was na to spotkanie. Będziemy dyskutować o literaturze, a po spotkaniu, wiecie, przybijemy sobie piątkę, pogadamy czy coś, więc zapraszam Was na to spotkanie. A teraz wracając do <laughs> no, olimpijskich herosów. Przeczytałam, udało się, Znak Ateny, Dom Hadesa, Krew Olimpu. Zrobiłam sobie też reread Syna Neptuna, którego przeczytałam w sierpniu razem z Zagubionym Herosem, który niestety wychodzi na to, że jest jednak najsłabszym tomem tej serii, pomimo tego, że poznajemy tutaj Leosia, bo to mój ukochany bohater. Także tak w skrócie, moje ukochane bóstwo poza Posejdonem, który jest moim boskim ojcem, chyba każdy tet wskazał mi Posejdona, tak mi się wydaje. Poza Apollem, którego ubóstwiam, chociaż chyba bardziej wolę go w tej ludzkiej postaci, jako marudzącego Lestera Papadopoulosa z tą oponką na brzuchu i tymi pryszczami, niż w tej swojej boskiej postaci. E, swoją drogą w dalszym ciągu nie kumam, dlaczego Zeus zesłał na niego karę, ale dobrze się stało, ponieważ dzięki temu otrzymaliśmy bardzo fajne książki. Jak wiecie, kocham Apolla, więc tak, poza Posejdonem i Apollem, Hekate. Hekate to po prostu moja ukochana bogini. Jeżeli chodzi o ukochanego bohatera, no to Leos, <laughs> bo wszystkie panie kochają Leona. Ukochana para, myślę, że Percy i Annabeth, a ukochany obóz. I tu się właśnie pojawia problem, ponieważ znacie um, moje zamiłowanie do Rzymu, przynajmniej jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, wiecie, że na archeologii miałam specjalizację okres wpływów rzymskich. Uważałam, że to, co przed Rzymem, to właściwie przed Rzymem nic nie istniało i po Rzymie nic nie istniało, tylko Rzym się liczył. Rzymskie potęgi i wpływy rzymskie u Germanów, barbarzyńców, więc właśnie obóz Jupiter czy obóz Herosów. <laughs> Zamówiłam sobie koszulkę, w której chciałabym popaplać o tej serii. Teraz obstawiajcie, jaką koszulkę sobie zamówiłam. Gdy tylko koszulka przyjdzie, zabieram się za paplando. Myślę, że to będzie za jakieś maksymalnie dwa tygodnie jeszcze w październiku. Będzie paplando o olimpijskich herosach. Teraz tylko tak w skrócie powiem, że to moja druga ukochana seria stojąca na podium razem z Harrym Potterem, jeżeli chodzi o serie młodzieżowe, bo podoba mi się w niej zwłaszcza to, jaki um, Riordan położył nacisk na kreację bohaterów. Tu każdy z tych głównych bohaterów dostaje tyle samo czasu antenowego, że się tak wyrażę. To jest naprawdę coś niezwykłego. Co prawda brakuje mi tutaj takiego mm, drugiego planu, tak jak mamy u Rowling z kolei taki głęboki, ten drugi plan. Mamy tam sporo bohaterów, których śmierci przeżywaliśmy, chociaż nie byli na pierwszym planie.
Tam była taka trójwymiarowość tego wszystkiego. Tutaj trójwymiarowości mi brakuje, z kolei zaś u Rowling brakuje mi chociażby halo, relacja Ron-Hermiona, to się tak nagle narodziło, więc o tym sobie wszystkim popaplamy razem ze spoilerami, może nawet porównaniem troszeczkę do Harry'ego Pottera. Właśnie za te dwa tygodnie w każdym razie przeczytałam, kocham, uwielbiam. Mam nadzieję, że nie będziecie strzelać fochami, chociaż wiem, no teraz powinnam przeczytać Magnusa albo Kroniki rodu Kane, ale wybaczcie mi to, robię sobie przerwę od młodzieżówek, ponieważ jak patrzę na te książki przeczytane we wrześniu, to są to same młodzieżówki i zatęskniłam za jakimiś takimi innymi klimatami, więc już niebawem robię sobie um, takiego, zrobię reading vloga z czytania Martina, bo jeden Martin w miesiącu, będę czytała też drugi Legion Richarda Schwartza i jak się uda Sandersona, a jak nie, to Sanderson idzie już na sto procent na, um, na listopad, ponieważ ja tak stęskniłam się za taką fantastyką, taką, wiecie, prawdziwą fantastyką, a nie tylko, wiecie, no, czytam same młodzieżówki, w tym miesiącu jakoś tak wyszło i, i teraz muszę trochę z tego wyjść. Także a propos młodzieżówek, przeczytałam Mechaniczną księżniczkę Cassandry Clare. Jeżeli miałabym wybrać Team Jem czy Team Will, zdecydowanie Will. Na początku zachłysnęłam się Jemem, ale potem on wydawał mi się zbyt wyidealizowany, no niestety. Także o tym sobie też popaplamy, jak wrócę z Gdyni z kolei, czyli już w przyszłym tygodniu będzie paplando o, jak to się nazywa, diabelskich maszynach, bo przeczytałam i bardzo Wam za to dziękuję. Może nie wszystko mi się podobało w tych książkach, ale na pewno doceniam warsztat Cassandry Clare, to jakim ona w ogóle językiem pisze. Te książki są napisane tak pięknym językiem, te metafory, które tam się pojawiają, relacje między bohaterami, to jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, także bardzo dziękuję Wam za to, że jednak, no, namówiliście mnie na diabelskie maszyny, bo wiecie, że gdy czytałam Miasto Kości, to stwierdziłam sobie, no takie okej, może przeczytam dalej, może nie. Teraz chyba bardziej czuję się zachęcona do tego, żeby jednak dać szansę Darom Anioła i czytać te książki dalej, bo naprawdę zakochałam się w diabelskich maszynach. Także o tym sobie jeszcze popaplamy. Teraz tak w ramach takiego może takiej powtórki z tego, co czytałam, a co już jest na moim kanale, o czym paplałam, więc wszystkie linki w opisie poniżej. Zacznę może od książki Jestem już normalna, Holly Bourne. Jest to książka o dziewczynie, która cierpi na nerwicę lękową i która stara się ukryć ten fakt przed swoimi znajomymi, ponieważ boi się, że e, oni, oni będą brali ją za kogoś, no nie wiem, nienormalnego, e, która strasznie się tego wstydzi. Mamy tu też takie wątki feministyczne, e, wątki dotyczące tego, jak trudno jest być dziewczyną, więc ja polecam tę książkę wszystkim dziewczynom. I bardzo, ale to bardzo gorąco dziękuję za te wszystkie komentarze, które pojawiły się pod tym filmikiem, w którym opowiadałam też o moich tikach nerwowych, z którymi się zmagam, które stanowią dla mnie bardzo, ale to bardzo duży problem. I akurat ten filmik w ogóle ze łzami w oczach potwierdza to, potwierdzi to Marta Gryfonka, bo strasznie przeżywałam ten film, czy go puszczać, czy nie. Wstawiłam w dniu wyjazdu na Chorwację, do Chorwacji. I um, właśnie dlatego jakby nie byłam w stanie odpowiadać na bieżąco na wszystkie komentarze, po prostu tylko czytałam sobie te wiadomości.
I jest mi naprawdę tak bardzo miło, że podzieliliście się ze mną swoimi historiami, że żaden komentarz z tych, które tam zostały pozostawione, na pewno nie zostanie bez odpowiedzi. Także bardzo Wam też dziękuję za wsparcie i, i to było naprawdę o wow. Jeszcze mam trochę odpowiedzi z Instagrama do ogarnięcia, bo na Instagramie też bardzo pisaliście. Wdawałam się w wiele rozmów z różnymi osobami. Na zdrówko Lilka, <laughs> dopóki do nie... To bardzo dobrze, że kicha. To bardzo dobrze, że kicha, ponieważ właśnie udrażniamy jej przewód tam, kanaliki łzowe i jak kicha, to znaczy, że coś tam jej się udrażnia, to tak na marginesie odnośnie zdrowia mojej Lilki. E, także o czym to ja mówiłam? Aha, o tych wiadomościach z Instagrama, bo z niektórymi osobami wdawałam się w takie dłuższe rozmowy, a że szybko wyczerpałam limit internetu za granicą, no to potem już nie mogłam jakoś do tego przysiąść niestety. Więc bardzo Wam dziękuję za to wsparcie, które mi okazaliście. No i e, zapraszam Was na konkurs z tą książką, ponieważ już wtedy miałam zrobić ten konkurs, ale jakby nie potrafiłam go zrobić, bo potem co Wam powiedziałam, nagle wiecie, gdybym miała wyciągnąć książkę, ej, a tak poza tym zapraszam Was na konkurs, no czułabym się niezbyt fajnie robiąc coś takiego. Także konkurs robię teraz. Pytanie konkursowe jest, żebyście napisali, co takiego trudnego jest w byciu dziewczyną, ewentualnie w byciu z dziewczyną, jeżeli jesteście chłopakami, a chcielibyście na przykład wygrać tę książkę dla swojej siostry, dziewczyny, bo jest to powieść, którą polecam przede wszystkim nastolatkom, dziewczynom. Także odpowiedzi wpisujcie w komentarzach poniżej, macie czas do czternastego października. Po tym terminie zostanie wyłoniona jedna osoba, do której powędruje książka Hollyborn Jestem już normalna, którą polecam bardzo, ale to bardzo gorąco. No i myślę, że tym akcentem możemy przejść do żywiołów Carteru Meridian Sedge. Książka z jednej strony ciekawa, ponieważ mamy tutaj strażników wybieranych z czterech frakcji, frakcji ognia, wody, powietrza i ziemi. Mamy tu cztery żywioły, którzy mają chronić społeczeństwo przed Nerimim, czyli wampirami. W ogóle Nerimim mi się strasznie to kojarzyło z Nefilim, bo czytałam tę książkę zaraz po skończeniu Mechanicznej Księżniczki. Także wydaje mi się, że były to takie pewne podobne elementy, jak na przykład portal, przez który bohaterowie tej książki przenosili się w różne miejsca. To samo było w Mechanicznej Księżniczce, więc ta książka pod niektórymi względami jest wtórna. Miałam wrażenie, że autorka wzięła sobie takich kilka rozmaitych młodzieżówek, świadomie bądź nie, połączyła różne rzeczy i wrzuciła do tej książki, która ze względu na główny wątek, czyli walkę z wampirami, wydaje się taka trochę już przebrzmiała, ponieważ wydaje mi się, że czas wampirów, zwłaszcza jeżeli chodzi o powieści młodzieżowe, no już przeminął, to, to było i nie wiem, czy jest sens do tego wracać. Jasne, fajnie, jak te wampiry pojawiają się jako taki dodatek, jak na przykład u Cassandry Clare w Diabelskich Maszynach, tam były jakieś takie akcenty związane z wampirami, ale żeby tak walczyć z wampirami i w ogóle, to powiem szczerze, że nie wiem, co o tym myśleć, bo z jednej strony ta książka jest ciekawa, bardzo podoba mi się ten świat, który autorka starała się wykreować, bardzo podobają mi się te właśnie żywioły, Ale no i bohaterowie, dialogi między bohaterami, ogólnie dialogi, chociaż wydaje mi się, że autorce przydałaby się lepsza redakcja, korekta, pomijając literówki, czasami to się pojawiają takie głupotki, ale tak to już chyba jest, to jest chyba self-publishing, wydawnictwo Waspos. Wydaje mi się, że to jest właśnie self-publishing, że tak to jest z tymi książkami, które nie doczekają się no niestety dobrej redakcji, że ja staram się przymykać wtedy oko na niektóre rzeczy, więc troszeczkę starałam się przymknąć oko na, na takie różne głupotki, zwłaszcza że zdarzyło mi się czytać naprawdę straszne książki wydane przez poważne wydawnictwa, więc powiedzmy, że nie jest tak źle. Książka z jednej strony intrygująca, z drugiej strony troszeczkę wtórna. Komu może się spodobać? Myślę, że może spodobać się młodzieży, która jakby nie ma na swoim koncie zbyt wiele przeczytanych takich fantastycznych powieści młodzieżowych. Spodoba się, myślę, osobom, które lubią też wampiry, walkę z wampirami, które może czekają na takie książki o wampirach, bo, bo dawno chyba takich książek już nie było zresztą, więc um, uważam, że Żywioły Carteru nie są jakieś wybitne, ale też nie są tak złe, jak mówi czytacz, z którym gadałam o tej książce i na początku rzeczywiście myślałam, że ta książka będzie taka straszna, ale koniec końców, jak dla mnie, e, nie była najgorsza. Tak, taki powiedzmy przeciętniak, przeciętniak, który polecam Wam dla takiego trochę, no nie wiem, odmurzenia, gdyby ktoś chciał. Swoją drogą w ogóle ciekawa jestem, jak to tam dalej się rozwinie, bo jednak mamy tutaj otwarte zakończenie, więc autorka może nas jeszcze zaskoczyć, może pójść w jakimś trochę innym kierunku, może to jakoś fajniej rozwinąć, może też lepiej dopracować, jeżeli będzie rzeczywiście dobra redakcja, więc ja za Meridian Secz trzymam gorąco, gorąco kciuki, a Żywioły Carteru no mimo wszystko polecam, mimo tego, że to nie jest idealne, to wierzę, że znajdzie to grono swoich odbiorców, więc tak, Żywioły Carteru mamy tutaj i jeszcze zostały nam dwie książki, Tusz i Lalkarz z Krakowa. I teraz, która książka ma piękniejszą okładkę? To jest bardzo trudne zadanie dla okładkowej sroki. Wydaje mi się, że bardziej przemawia do mnie Tusz Alice Broadway, bo no kocham wszystko, co się świeci, także okładka wygrywa. Szkoda tylko, że treść aż tak bardzo mnie nie porwała. Z jednej strony bardzo podoba mi się pomysł autorki na ten świat, na tatuaże, robienie księgi skór z ludzi, bo e, skóra zmarłego jest no, z niego zdzierana, powstaje księga skór, która potem jest analizowana przez różnych ludzi. I jeżeli ktoś prowadził godne życie, to księga skór wraca do rodziny, żeby można obcować ze zmarłym <laughs> jakoś, a jeżeli nie, no to księga jest niszczona razem z duszą, także pod tym względem autorka miała naprawdę kilka bardzo fajnych pomysłów. Szkoda tylko, że ta fabuła tak trochę bardzo przywodzi na myśl, no nie wiem, Niezgodną. Ja to miałam największe skojarzenia z Niezgodną i w sumie, jeżeli dojdzie do jakiejś rebelii, otrzymamy kolejną młodzieżową dystopię, więc nie wiem, autentycznie nie mam zielonego pojęcia w dalszym ciągu, co sądzić o tej książce. Na temat tej serii wypowiem się dopiero po przeczytaniu drugiego tomu, który mam nadzieję pojawi się jakoś Niebawem, bo na razie stawiam wielki znak zapytania nad tą książką. No i oczywiście kocham okładkę, która jest przepiękna, przekochana. Jeżeli zaś chodzi o e, Lalkarza z Krakowa R M Romero, okładka też jest piękna, tylko no niestety nie ma tylu błyszczących elementów, żebym się za nią opowiedziała, ale bardzo podoba mi się środek zawierający bardzo ładne ilustracje. Pokazywałam Wam je tak trochę w moim paplandzie o tej książce, więc odsyłam do tego filmiku. I te ilustracje bardzo dobrze dopełniają treść, nadają tej książce taki magiczny klimat. Mamy tutaj sporo metafor. Mamy lalkę Karolinę, która ucieka z krainy lalek okupowanej przez szczury. No i Karolina trafia do Krakowa, jeszcze takiego przedwojennego, gdzie zaprzyjaźnia się z właścicielem sklepu z zabawkami, pewną małą dziewczynką. Potem dochodzi tam do wojny, drugiej wojny światowej. Pojawiają się Niemcy w tym Krakowie, obserwujemy okupację niemiecką i to jest naprawdę bardzo dobrze opowiedziane właśnie tak dla młodego czytelnika. Także Lalkarza z Krakowa polecam bardzo, ale to bardzo gorąco. To jest w ogóle takie jedno chyba z większych zaskoczeń tego roku, zwłaszcza że jest to książka napisana przez Amerykanka, nie przez Polaka, czyli mamy takie trochę inne spojrzenie na wojnę, powiedzmy. Także polecam. Lalkarza z Krakowa to jest taki must read dla dzieci, że się tak wyrażę. Także myślę, że to już wszystko. Czy czytałam coś jeszcze? Chyba nie, bo czasami czytam na czytniku, jak na przykład Diabelskie maszyny i potem nie pamiętam, że coś czytałam i o tym nie mówię. Ale to chyba wszystko. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni, musicie być, bo jak nie, to ja strzelę na was focha. Więc to są książki, które przeczytałam w tym miesiącu. Wrzesień stał, jak widzicie, pod znakiem młodzieżówek. Październik będzie stał bardziej pod znakiem takiej literatury dla dorosłych, że się tak wyrażę. A później, a później nie wiem, bo coś tam chyba jeszcze miałam przeczytać, nie? Prosiliście mnie, nie pamiętam o co, na pewno Magnus Chase, ale co tam jeszcze było? Illuminae. Okej, dobra, to jeszcze muszę przeczytać. Dajcie znać, co chcecie, żebym przeczytała, to przeczytam. Niebawem pojawią się takie bardziej spoilerowe omówienia właśnie olimpijskich herosów, diabelskich maszyn i tak dalej. Także bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i myślę, że do zobaczenia w kolejnym. Nie ma co już tego przedłużać. Trzymajcie się, pa!